Tam jest takie umocnienie jakby, nie wiem, czy zauważyłaś to, Marysia.
A myślałam, że...
Tam jest takie coś jakby umocnienie, jakby to był też jakiś taras czy coś.
A, no, no. Okej.
Ale trudno powiedzieć. Próbuję tutaj rozkminić właśnie historię budowy tych schodów. Jest legenda, którą mi tu Marysia przed chwilą opowiedziała. I nie wpadłem na to, żeby włączyć kamerę, żebyście też mogli usłyszeć. No, może jeszcze się uda. Hej, panie krabie, pan nie ucieka. Uciekniesz. Słuchajcie, zeszliśmy z góry, a teraz mamy tutaj jeszcze jedną świątynię do zobaczenia tutaj niżej. O, w takim klasycystycznym stylu jak na Kunisaki i Nakatsu. Dach. A chciałem ci powiedzieć, Marysia, nie wiem, czy wiesz, że pod tą blachą kryje się strzecha.
No. O!
Dowiedziałem się ostatnio od pewnej pani Japonki. Tak przy Futagodzi takie góry takie są. O, to są...
Myślę, że dwa ale teraz srebrne są.
A, srebrne, okej.
Jak w sreberku.
Teraz zauważyłem te srebrne.
Trochę takie
Czekolady tu dużo jedzą chyba.
No chyba tak. Nawet naklejki.
Co tu mamy? To są takie naklejki z takiej folii aluminiowej. Jak z czekolady. Ale każda z tych naklejek ma jakąś literkę kanji. A tutaj co? Kamienie po stówce? Poproszę kamieni i paczkę żwiru. Na ukamieniowanie idziemy, Marysia? <laughs> Ukamieniowanko.
No, dajemy.
To jest jakiś taki omiyage, no, pamiątki dla pielgrzymów. Chyba, ale nikogo nie ma. Ruchu w biznesie nie ma za bardzo. O, to wygląda fajnie. Takie bryloki. Po 800 jen. Fajnie wyglądają te bryloki. Każdy inny. A tutaj są pielgrzymi, mnisi, którzy co roku odbywają tutaj na półwyspie Kunisaki taki obrzęd, trasę przemierzają. To jest rejon, gdzie byliśmy na festiwalu ognia, też na Kunisaki. To jest tu, gdzie byliśmy przed chwilą, tam na górze. Tu jest takie miejsce z takim wysoko bardzo nad przepaścią, wąskim mostkiem. Też tam kiedyś się wybiorę.
Potężna maska. Oni, czyli ogr. Ciekawie się tu prezentuje ta okolica. Tutaj mamy starożytną świątynię. Czy tutaj można wchodzić do środka? Nie wiem. Tak to wygląda. <clears throat> Chodźmy teraz tędy. Ciekawe dlaczego. Chciałbym się dowiedzieć, dlaczego tutaj są tą folią poobklejane. O, spójrzcie na to. Cała figura oklejona. Pierwszy raz spotykam się z takim. Tutaj kolejne trzy figury. Kolejna świątynia. Wow. Ależ to ma urok. Konnichiwa.
Konnichiwa.
Nawet na tych laskach są tutaj te naklejki.
Co?
Myślę, że to ma jakiś związek z obrzędami. Nawet na tych laskach są te naklejki.
No, nie, to musi coś być. Tak.
To są różne kozioł, koń, wąż, zając. Tu nie wiem, co to jest. Krowa. I tak dalej, i tak dalej. Ach, te skały tam daleko wyglądają niesamowicie. A, i teraz tutaj z tyłu.
A tu z tyłu droga prowadzi dalej w górę. O, tu mamy do czynienia z kolejnym jakimś świątynnym budynkiem, klasycznym dzwonem. Tam mniej więcej jest trasa, którą szliśmy później tam do góry i tam dalej jeszcze wspinając się do tych posągów Buddy. Tu są te dwie z strzechą pod blachą. Takie świątynie też ciekawe. W oddali skały, więc wiecie, co to oznacza.
Będą mieli motywację, żeby się nauczyć. Fajny jest ten las specjalny właśnie.
O, to za wspaniała miejscówka, jak się okazało. Miały być tylko posągi, a właściwie to rzeźby Buddy, a mamy do tego jeszcze inne wspaniałe miejsce. Tutaj coś się kryje za tym? A nie ma, tam już jest tylko jakaś dróżka donikąd. Okej. Wracamy do auta i nie wykluczone, że jeszcze coś tutaj odkryjemy. Fajne są te dróżki, faktycznie.
Ja coś wiedzieć. Więc maszynę zobaczę.
Zobacz. Rada. I będzie kontrola drogowa. Proszę przygotować prawo jazdy i dokumenty. Ten kierowca uciekł.
Zatrzymuję się.
Nie zatrzymał się do kontroli.
Zapamiętałam tablicę.
A, to dobrze. Mamy koguta? <laughs> Marysia?
Mamy, mamy.
<laughs> Ależ przyjemna, malownicza wnioska. I tutaj ten kanał,
No.
ten strumień.
O, ten, no.
Wow, jak to wygląda malowniczo.
Ale komarów tam wysypał.
Słuchajcie, w drodze powrotnej z poprzedniego <laughs> miejsca napotykamy na wioseczkę, trzy domy na krzyż, może cztery. Niesamowicie malowniczą jednak, mianowicie te domy są oczywiście bardzo stare, stoją na kamiennych podmurówkach i są zbudowane w takim typowym dla tego rejonu stylu. Są strzechą kryte i obudowane blachą ich dachy. Wygląda to niesamowicie. Ja nawet śmiem zaryzykować stwierdzenie, że tutaj prawa strona, tu gdzie została podmurówka, był kiedyś drugi dom, bądź też jakiś coś w rodzaju, nie wiem, zameczku może. Wygląda to na bardzo stare. Tu obok nas są bardzo stare pola ryżowe, które widać po tych kamieniach, że też liczą sobie mnóstwo lat. Nieużywane od bardzo dawna oczywiście, myślę. Z tego co widzę. <clears throat> Zresztą zobaczcie, mały przejazd tą dróżką, jak wyglądał, bo to potrwa dosłownie 3 minuty, więc tą właśnie drogą. Do zobaczenia. Nie omieszkaliśmy zrobić wspaniałej sesji zdjęciowej w tak cudownym miejscu. Zapraszam do obejrzenia.
Przyjechaliśmy już w ogóle, jak widzicie, na taką sielską wioskę i tutaj szukamy jednego miejsca. Kolejne, jak się domyślacie, starodawne posągi czy rzeźby Buddy. Gdzieś tutaj podobno są, a nie możemy znaleźć. I idziemy tutaj zapytać człowieka, który siedzi przed domem swoim.
すみません。
Zobaczymy. 失礼します。
これは近いですか？
こんにちは。
すみません、ちょっと漢字読めませんですけど。こんな感じ。
薬師堂行ったらすぐそこじゃん。
あ、そうか、すぐですか？あ、はい。
うん、俺じゃあ案内するよ。
あ、本当に。
まっすぐ、あと、右に。
あのカーブを曲がんじゃん。
あ、はい。その前に。はい、そう。
もう右手にあるから、ちょっと看板がある。
あ、看板がありますか？はい。本当に。
どっから来たの？
ポーランドです。
おお、外人さんだ。
<laughs> でも今、別府に住んでいますから。
一番危ないとこや。
<laughs> 大丈夫です。
大分別って言ったら。
Obok oitaに住んでいます。2年。国崎市この辺りとても綺麗ね。
もうみんな、もうやっぱりね、もう盆前だから、もう草刈るのよ。
とても綺麗ここに。
あ、すみません。ちょっとすごく暑い。大丈夫ですか？
うん、大丈夫。
はい。
もうこっち行ってた。
あ、こっちですか？はい。
いいあたり。
うちは一応昔お寺だった。
あ、これは、あ、一番昔。
うん、今はもう檀家もないし、これも曲がった。
あ、あります。あ、
こっちから。
うん。
福岡、
はい。
もう神奈川、東北の仙台で仕事でずっと転勤で行ってたの。
はい。ああ、うん。
そしたらあの津波にあったのよ。
ああ、津波。
うん。
ああ、
仙台港にいたから、もうここまで使ったよ。
うん。本当。あ、今、はいはいはい。
こっから上がっていくのよ。
はい。はい、本当にありがとうございます。
失礼しました。
すみません、ちょっと。
ありがとうございます。
気をつけて、
はい。
はい。
蛇に。
あ、はい、ありがとうございます。
あ、そうか。
すみません。
ありがとうございます。
Bo powiedział, że są węże, więc trzeba uważać.
A, no właśnie.
Ale dobrze nam powiedział. My sami widzieliśmy, ale...
Są węże, bo ja tu ostatnio widziałem też węże, jak byliśmy.
No. On powiedział, że ten znak, co był, to że to jest jedna z najstarszych tutejszych świątyń. Że ten kamień.
Która była kiedyś.
No, teraz już jej nie ma, ale tam była.
No i widzicie.
Tak, pajęczyna.
Udało się. Pan nam wytłumaczył, którędy tutaj dojść. Zostawiliśmy tam auto. I teraz co, prosto, nie?
Chyba tak, bo to jest jakiś nagrobek. Możesz iść przodem.
Dziękuję bardzo. W razie czego przejmij kamerę, sfilmuj atak węża.
Tak.
<laughs>
Nie, pajęczyny są. Nie chcę nie włazić.
O, Terytorium węża, pan powiedział, że to jest, więc no dużo żabek małych tu skacze, więc mają tutaj doskonałe warunki, jeśli chodzi o pożywienie. No i generalnie no jest sporo węży.
Nie brakuje w Japonii. Cały czas jak idę, to skaczę.
No, skaczą.
Tak, no teraz ten ostatni 5 terabajtów już. Wczoraj patrzyłem, było 200 giga, czyli to już jest nic w zasadzie.
No. No tak.
Myślę, że po dzisiejszym dniu będzie jakieś 50-60 giga materiału.
A ile waży ci? Ile? 56 dni dzisiaj?
No tak myślę, bo...
Ten nagrobek jaki fajny.
Wow.
Lepszy?
Tak.
A, do tyłu krok może?
Fajny nagrobek. Niby zwykły nagrobek, już mogę?
Mhm.
Niby zwykły nagrobek, a jeden ma w sobie coś. Wygląda... O kurczę, tutaj jest więcej. Ten jest taki większy. Tutaj jakaś osobistość ważniejsza prawdopodobnie jest pochowana. A tutaj takie mniejsze. <laughs> Powiem ci, że w takim klimacie jeszcze nie byłem. Fajnie.
Liniasty.
No taki w ogóle, wiesz, to ma swoją atmosferę teraz odpowiednią.
To takie suche gałęzie.
Las, który jest taki mroczny, jednocześnie ta glina.
No.
No i jest to jednocześnie terytorium żab.
Węży. To nie idzie tam po prawej?
Gdzie? A, no tak, to jest to prawdopodobnie tam po prawej. Oczom naszym ukazuje się taki oto posąg ukryty z tyłu. Wow, jaki to ma niesamowity urok. Znaczy ja mówię do widzów. <laughs> Te paprocie i no, klimat jest niepowtarzalny. I teraz idziemy do Marysi, która już tutaj jest z przodu. Tak, i spójrzcie teraz na to. Totalnie gdzieś w środku lasu ukryte miejsce, które nie ma konkretnej ścieżki w zasadzie, prawda? Żeby tu dojść. I taka historia niszczeje niestety. I co my tu mamy? Otóż jest głaz, w którym to widzę raz, dwa, trzy, cztery. Cztery postaci prawdopodobnie Buddy.
Jest tutaj dosyć ciemno, więc niestety niewiele będziecie w stanie zauważyć. Niemniej jednak sam fakt bycia tutaj i dojścia tutaj tą drogą, niby, że nie jest ona długa, ale robi wrażenie. Czeka nas jeszcze zejście na dół i wracamy do Beppu i do Oity. Jak Ci, Marysia, podobała dzisiejsza wyprawa?
Tak mi się podobało.
Będziesz tęsknić za dyrektorem sieci, jak wrócisz do Polski?
Oczywiście. Nie wrócę do Polski. Tyle.
<laughs> Znaczy na chwilę miałem na myśli.
Na chwilę będę tęsknić, ale tylko na chwilę.
Ale jak będziesz już do Polski jechała, to powiedz, to ja powiem fanom, będą czekali na lotnisko do ciebie z pierogami, kiełbasą, muzyką.
Okej, z chlebem i solą.
Co wy na to? Jeśli zbierze się grupa co najmniej 10 osób, to Marysia wam zdradzi datę przylotu i lotnisko, na które przyleci.
Ale będę oczekiwała dużo jedzenia.
Tak. Piękna muzyka, dobre prezenty.
Muzyka na żywo, wiesz, grajku.
Marysia byle czym się nie zadawała, diamenty, te sprawy, także
Nie, diamenty to im zależy, wolę pierogi.
będą autografy, zdjęcia, także pomyślcie.
Nie no, zależy.
<laughs> No dobrze.
Zależy, ile tych pierogów będzie. Jeszcze domowej roboty.
Karoka?
Hej, hej.
No dobrze, to idziemy teraz. Może zjeżdżamy na tyłkach. Co ty na to, Marysia?
No, dajesz pierwszy.
<laughs> Liczyłem, że tym razem ty zejdziesz pierwsza.
Wiesz, wyrobisz mi szlak. Nie, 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 proszę, panowie przodem. Wiesz, ja jestem za równouprawnieniem, panowie przodem.
Ja wchodziłem pierwszy. No dobrze.
Proszę bardzo.
Odwiedziliśmy ostatnią miejscówkę na dziś. Myślę, że i tak dużo zrobiliśmy.
No w sumie.
Prawda? Biorąc pod uwagę, że ile no? 5 godzin? Arigatou gozaimasu.
A, すごく面白かった。
Arigatou gozaimashita.
Idę. <laughs>
Pan jeszcze nas upyta z daleka, jak było. Żyjemy, cali i zdrowy węża, ani jednego nie spotkaliśmy, więc do zobaczenia w następnej przygodzie.